Hejo, z tej strony Żabcia Olcia. Jak wiecie, w tamtym odcinku Maja złamała rękę i teraz jest w śpiączce. Zobaczymy, czy ten wyjazd jeszcze będzie dla dzieci udany. I jeśli lubicie moje filmy, to subskrybujcie mój kanał i lajkujcie. A więc zaczynamy. Ojeju. Myślę, że z tego wyjazdu nic nie będzie. No niestety, takie jest życie. Ale miejmy nadzieję, że Maja wkrótce się obudzi. Dzieci, idźcie na chwilę na dwór, ubierzcie się. No dobrze. Maja, wstawaj. Maja, wstawaj? Co to jest Maja? Chyba się budzi. A nie, jednak nie. Ubierzmy się. Dobra, idźmy na dwór. Maju. Chyba się szybko nie obudzi. Gdzie ja jestem? Kim ty jesteś? No jak to kim? Jestem twoją mamą. A w ogóle jak? Mamą? A w ogóle to... Aha, a tak... Nie pamiętam cię. Jak mnie nie pamiętasz? No nie pamiętam. Co ja tu tak właściwie robię? Złamałaś rękę. I no. Złamałam rękę? Niby czemu? No to ci później opowiem, ale czemu ty mnie nie pamiętasz? Jestem twoją mamą. Pamiętasz, jak dałam ci te okulary? Nie, nie pamiętam. O nie. No ja straciła pamięć.
Ubiorę się w coś. Uuu, w ogóle jakie pani ma ładne ciuchy. Mogę się w coś ubrać? To są twoje ciuchy, a w ogóle to ja nie jestem pani jakaś, tylko jestem twoją mamą. Dobra, ubieram się w to. Ała, ale mnie ta ręka boli. No mówiłam ci, że masz złamaną. A w ogóle... Ale tu jest ładnie. Dzień dobry, proszę pana. Proszę pana, jestem twoim tatą. Tatą? Nie pamiętam cię. A kto to? O, jakie śliczne dziewczynki, jaki fajny chłopczyk. Przecież to twoje rodzeństwo. Serio? Nie pamiętam ich. Maju, jesteśmy twoją rodziną. Czemu nas nie pamiętasz? Rodzina? O nie, Maja straciła pamięć. A w ogóle, jak tu ładnie, biało, ale śniegu. Po co mi ten bandaż? Zdejmę go. Maja, a dobrze się czujesz? Tak, tylko ta ręka mnie boli. Co się niby z nią stało? No mówiłam ci już, że miałaś złamaną. Naprawdę, proszę pani? Nie jestem pani, tylko jestem twoją mamą. Aha, dobra, to naprawdę, mamo? Tak, naprawdę. Ale martwię się o ciebie. Dobra, zjem sobie to ciasto. Dobra. Okej. Chyba pójdę dalej spać. O nie, Maja straciła pamięć, kochanie. Co mamy robić? No ja właśnie też nie wiem.
Ale na pewno coś wymyślimy. No, na pewno. A co ja tak tu niby robię? Kim wy jesteście? Przecież już ci mówiliśmy, że jesteśmy twoimi rodzicami. Rodzicami? No rodzicami jesteśmy twoimi, no. To jest twoje rodzeństwo. Okej. Wow! A w ogóle jaki tu jest fajny telefon. Porobię sobie na nim coś. W ogóle czemu ta ręka mnie tak boli? Ale nieważne. Napiję się trochę herbaty. A w ogóle to po co mi ten bandaż był? Dobra. Zobaczę, jakie tutaj mają stylówki. Ale ładna piżama. A tu? <gasps> Jakie z pushinem. A tutaj? Wow, ale mega. Tutaj wyglądam trochę jak Wednesday. A to? Ej, też mega. Co mam ubrać? Myślę, że ubiorę to. Albo nie. To. To też nie. Dobra, zostaję w tym. Ale tu jest ładnie w tym domu. Kochanie, ona naprawdę nas nie pamięta. No, ale lekarze coś mówili, że straciła pamięć. Tylko jak teraz? Jak teraz zrobić, żeby Maja znowu była normalną, zdrową dziewczyną? Po prostu poczekać. Dobrze.
Dobra. A w ogóle co ja tutaj robię? Przecież już ci mówiliśmy. Jesteś na wyjeździe. Ferie? O, to są ferie teraz. Dobra. Ale foczka fajna. Buu, ale tam jest zimno. Dobra. Idę do środka. Chyba pójdę dalej spać. Bo jakoś tak mi się nudzi. Albo pooglądam TikToki. Dobra, pooglądam TikToki. Co mamy zrobić? A jak Maja już nigdy nie wyzdrowieje? No co wy? Przecież pamięć jej wróci spokojnie. No oby. Ach. Czemu akurat nam się takie coś przydarzyło? Może i Maja czasem denerwuje, ale teraz to nawet mi jej żal. No mi tak samo, też mi jej żal. Ach. Teraz no to ja jestem bardzo smutny. Ale możemy się tutaj pobawić. O Boże, ta foczka tam wskoczyła? Boże! 5 godzin później. Zobaczę, jak Maja śpi. Mamo? Mamo, co ty tu robisz? Pamiętasz mnie już? Ała, ręka mnie boli. No bo masz złamaną rękę, kochanie. Pamiętasz, jak wtedy się wywróciłaś na snowboardzie? Pamiętam. I ja wtedy straciłam przytomność? Właśnie tak. Pojechaliśmy do szpitala. I masz złamaną rękę. Straciłaś też pamięć. No i no.
O nie. Czyli teraz nie będę mogła się bawić na śniegu. No na śniegu będziesz mogła, ale nie będziesz mogła jeździć na nartach ani na snowboardzie. A nartach to ja i tak nie umiem, a na snowboardzie to, gdzie to nie lubię. Uf, jak to dobrze, że Maja wraca do zdrowia. Kochani, ten wyjazd był jednak udany później już. Koniec. Pa, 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 pa.